W Kremlu w Moskwie, piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzinie czternastej nad, nad ranem odbyło się nadzwyczajne spotkanie. Najbliżsi doradcy Władimira Putina, szefowie F S B i wojskowego wywiadu zostali wezwani w trybie pilnym. Każdy, kto wchodził do sali konferencyjnej, miał tę samą minę: niepokój, zaskoczenie i lekki strach. Pośrodku stołu leżała teczka z jednym tylko napisem: Nawrocki. Dokumenty w środku ujawniały strategię, która mogła całkowicie zmienić mapę geopolityczną Europy Wschodniej. To nie była zwykła kampania wyborcza. To był szachmat przeciwko sferze wpływów rosyjskich, które Putin budował przez dziesięciolecia. Podczas gdy czytacie te słowa, być może jesteście świadkami punktu zwrotnego w historii, ponieważ kandydatura Karola Nawrockiego na prezydenta Polski to coś znacznie więcej, niż się wydaje. To nie tylko wybory. To początek procesu, który zmieni los Europy Wschodniej, na nowo zdefiniuje potęgę NATO i spowoduje narodziny nowej supermocy na zachodnich granicach Rosji. A najbardziej zaskakujące jest to, że wszystko to planuje historyk, dyrektor muzeum, akademik uważany przez opinię publiczną za zwyczajnego. Ale Nawrocki nie ma nic wspólnego ze zwyczajnością. Może być jednym z najbardziej strategicznych umysłów Polski w ciągu ostatnich cel lat. W tym artykule przedstawię Wam wielowarstwową strategię Nawrockiego przeciwko Rosji, opartą na ujawnionych tajnych raportach wywiadowczych, anonimowych źródłach dyplomatycznych i informacjach z wewnątrz NATO. Ta strategia jest tak złożona, tak głęboko przemyślana, że nawet najbardziej doświadczeni strategzy Putina nie mogli jej na początku w pełni zrozumieć. Ale teraz rozumieją i boją się, ponieważ Nawrocki, wykorzystując największe lekcje historii, stworzył najbardziej inteligentny system obrony i równowagi sił dzycy wieku. Jesteście gotowi? Bo teraz opowiem wam o największej geopolitycznej grze w szachy współczesnych czasów. A w tej grze Polska nie jest tylko pionkiem, jest na drodze do zostania królem. Wszystko zaczęło się w dwa tysiące dziewiątym roku w zakurzonych archiwach Muzeum Trwania Wojny Światowej w Gdańsku. Karol Nawrocki był wtedy jeszcze dyrektorem muzeum i kochał swoją pracę jako historyk. Ale pewnego dnia, badając dokumenty strategii wojskowej z dwa tysiące dziewiątym roku w najgłębszych zakamarkach archiwów, zauważył coś. Wzorzec. Powtarzający się temat. Polska zawsze była miażdżona przez historię z powodu swojego położenia geograficznego. Rosja ze wschodu, Niemcy z zachodu. Kraj uwięziony między dwiema potęgami. W tysiąc dziewięćset czwartym roku została całkowicie wymazana z mapy. W tysiąc dziewięćset czwartym roku została ponownie najechana. Po tysiąc dziewięćset czwartym roku znalazła się pod wpływami sowieckimi. Za każdym razem ten sam błąd. Polska próbowała oprzeć swoją obronę wyłącznie na sile militarnej. I za każdym razem przegrywała. Nawrocki spędzał noce, studiując te dokumenty. Czytał listy dawnych polskich generałów. Analizował plany strategiczne.
I doszedł do wniosku, dla przetrwania Polski sama siła militarna nie wystarczała. Siła ekonomiczna też nie wystarczała. Sama dyplomacja również nie zadziała. Polska potrzebowała strategii, która łączyłaby te trzy elementy i dodawała jeszcze jedno – hegemonię psychologiczną. Czym jest hegemonia psychologiczna? Mówiąc prosto, to sprawienie, by przeciwnik zastanowił się dwa razy, zanim pomyśli o ataku na was. Ale nie poprzez groźbę militarną, lecz poprzez niepewność, nieprzewidywalność i wielowarstwowe odstraszanie. Wasz przeciwnik musi wiedzieć nie tylko, co zyska, atakując was, ale co straci, a co ważniejsze, że nie będzie mógł dokładnie wiedzieć, co się stanie. Kiedy Nawrocki zaczął rozwijać ten pomysł, był jeszcze akademikiem, który nie wszedł do polityki. Ale w jego głowie kształtował się plan. Plan, który nie tylko obroni Polskę, ale także uczyni ją potęgą regionalną. W dwa tysiące siódmym roku, gdy Nawrocki został prezesem Instytutu Pamięci Narodowej, miał już nie tylko teorię, ale wizję możliwą do zrealizowania. A nazwa tej wizji brzmiała: Nowe Międzymorze. Międzymorze było w rzeczywistości starą koncepcją, zaproponowaną w latach dwudziestych wieku przez polskiego przywódcę Józefa Piłsudskiego. Była to idea bloku bezpieczeństwa i gospodarczego krajów Europy Środkowej i Wschodniej, rozciągającego się od Morza Bałtyckiego po Morze Czarne. Wtedy się nie zrealizowała. Ale Nawrocki widział, że w dwudziestym wieku może być to możliwe. Strategia Nawrockiego była następująca: stworzyć nowy sojusz wojskowy ekonomiczny obejmujący Polskę, Litwę, Łotwę, Estonię, Czechy, Słowację, Węgry, Rumunię i Ukrainę. Ten sojusz nie byłby poza NATO, ale wewnątrz NATO, jednak z własnymi autonomicznymi mechanizmami decyzyjnymi. Ale kruczek polegał na tym, ten sojusz nie zostałby otwarcie ogłoszony. Aby nie prowokować Rosji, struktura ta byłaby budowana powoli, w tajemnicy poprzez dwustronne umowy, wspólne projekty obronne i integrację gospodarczą. W latach dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące dwudziestego czwartego, choć nie zajmował jeszcze oficjalnego stanowiska politycznego, Nawrocki zaczął przedstawiać tę wizję polskiemu rządowi jako doradca. I stało się coś interesującego: rosyjska inwazja na Ukrainę wydawała się przewidywać plany Nawrockiego. Kiedy zaczęła się wojna na Ukrainie, kraje Europy Wschodniej wpadły w panikę. Strach, że ich własne terytoria mogą być następnym celem, był w umysłach każdego. I właśnie wtedy Nawrocki wkroczył do akcji. Przez cały dwa tysiące dwudziesty trzeci rok Nawrocki podróżował prywatnymi samolotami do Wilna, Rigi, Tallinna, Bukaresztu. W oficjalnych zapisach były to konferencje historyczne i programy wymiany kulturalnej. Ale w rzeczywistości Nawrocki przedstawiał przywódcom tych krajów wizję. Słuchajcie, mówił Nawrocki na spotkaniach.
NATO nas chroni, tak, ale mechanizm decyzyjny NATO jest w Waszyngtonie i Brukseli. Co się stało, gdy Rosja zaatakowała Ukrainę? Dyskutowaliśmy, czekaliśmy, rozmawialiśmy o sankcjach. Ale interwencja wojskowa? Nie, bo Niemcy się wahały, Francja się wahała. My, wschodnia Europejczycy, nie możemy pozostawić naszego bezpieczeństwa wahaniom innych. A potem Nawrocki przedstawiał swoją zaskakującą propozycję. Stwórzmy wspólny fundusz obrony. Każdy kraj niech przeznaczy zero przecinek pięć procent swojego P K B na ten fundusz. Z tego funduszu rozwijajmy wspólne systemy uzbrojenia, twórzmy wspólną sieć wywiadowczą, twórzmy wspólne jednostki szybkiego reagowania. Nie poza NATO, ale wewnątrz NATO, jednak pod naszą własną kontrolą. Do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wizja Nawrockiego zaczęła nabierać rozgłosu. Między Polską, krajami bałtyckimi i Rumunią podpisano tajne protokoły. Oficjalna nazwa brzmiała Mechanizm Koordynacji Obrony Regionalnej. Ale wszyscy znali to jako Nowe Międzymorze. Ale plan Nawrockiego nie ograniczał się tylko do tradycyjnych sojuszy wojskowych. Wiedział, że siedemdziesiąt procent współczesnych wojen toczy się już nie w sferze fizycznej, ale w sferze cyfrowej. A tutaj Rosja miała ogromną przewagę, zdolność do prowadzenia cyberwojen. Rosyjskie grupy hakerskie od lat infiltrowały infrastrukturę krajów Europy Wschodniej. Sieci elektryczne, systemy wodne, sieci bankowe – wszystkie były potencjalnymi celami. W czasie wojny Rosja mogła pogrążyć kraj w ciemności bez oddania jednego strzału. Nawrocki był tego świadomy. I w dwa tysiące roku rozpoczął bardzo tajny projekt Tarczyca Cyfrowa. Tarcza Cyfrowa. Projekt działał następująco. Polska zawarła tajne umowy z najlepszymi izraelskimi firmami cyberbezpieczeństwa. Jednocześnie nawiązała współpracę z ekspertami z Estonii, kraju o najbardziej rozwiniętej infrastrukturze cyfrowej na świecie. Cel? Uczynić krytyczną infrastrukturę krajów Europy Wschodniej nieprzeniknioną dla rosyjskich cyberataków. Ale najbardziej interesującą częścią było to system ten nie był przeznaczony tylko do obrony. Nawrocki rozwijał również zdolność kontrataków. W połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w polskiej instalacji wojskowej powstała tajna Akademia Cyberwojen. Tam szkolono wybranych programistów, hakerów i ekspertów bezpieczeństwa cyfrowego. Ale nie było to proste szkolenie, byli to cyfrowi wojownicy, którzy mapowali rosyjską infrastrukturę cybernetyczną, znajdowali słabe punkty i mogli rozpocząć kontrataki w czasie wojny. Według źródeł wywiadowczych, pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ten zespół znalazł sposoby na tajne włamanie się do krytycznej sieci energetycznej Rosji. W czasie wojny Polska teoretycznie mogłaby pogrążyć Moskwę w ciemności.
A co najważniejsze, Rosjanie o tym wiedzieli. To był jeden z kluczowych punktów strategii Nawrockiego. Odstraszanie powstaje nie tylko z waszej siły, ale także z niepewności przeciwnika co do waszej siły. Rosja nie wiedziała dokładnie, jak zaawansowane były zdolności cybernetyczne Polski, a ta niepewność komplikowała kalkulacje Putina. Największą bronią Putina przeciwko Europie zawsze była energia. Groźba rosyjskiego gazu przez lata trzymała kraje europejskie w ryzach. Przekaz „jeśli się nam sprzeciwicie, zamarznięcie zimą” był szczególnie skuteczny wobec takich krajów jak Niemcy. Nawrocki wiedział, że ta zależność jest największą słabością Europy Wschodniej i opracował radykalny plan, aby rozwiązać ten problem. W dwa tysiące trzecim roku rząd polski rozpoczął tajny projekt Energetyczna Forteca. Forteca energetyczna. Projekt ten był wielowarstwowy. Polska rozpoczęła budowę gigantycznych terminali L N G. Skroplony gaz ziemny na wybrzeżu Bałtyku. Oficjalne oświadczenia mówiły, że służą one bezpieczeństwu energetycznemu Polski. Ale prawdziwy plan był znacznie większy. Te terminale miały wystarczającą pojemność, aby zaspokoić potrzeby nie tylko Polski, ale całego bloku Międzymorza. Litwa, Łotwa, Estonia, Czechy, Słowacja wszystkie mogły otrzymywać gaz z tych terminali. L N G z U S A, Kataru i Australii stanowił pełną alternatywę dla rosyjskiego gazu. W wizji Nawrockiego Polska miała zbudować sześć nowych reaktorów jądrowych do dwa tysiące trzydziestego roku. Miały one zostać zbudowane przy użyciu amerykańskiej technologii Westinghouse lub francuskiej technologii E D F, zdecydowanie nie rosyjskiej technologii. Reaktory te miały zdolność zasilania energią elektryczną nie tylko Polski, ale także krajów sąsiednich. Według planów w dwa tysiące trzydziestym piątym roku Polska miała stać się centrum energetycznym Europy Wschodniej. Morze Bałtyckie to jeden z regionów o najlepszym potencjale wiatrowym w Europie. Nawrocki rozpoczął projekt sieci morskich offshore farm wiatrowych. Polska, Niemcy i kraje skandynawskie wspólnie tworzyły gigantyczne obszary produkcji energii wiatrowej na Bałtyku. Pod koniec dwa tysiące trzeciego roku, dzięki tej trzywarstwowej strategii, zależność Polski od rosyjskiej energii spadła za osiemdziesiąt procent w historii rok. To była katastrofa dla Putina, ponieważ broń energetyczna przestała działać w Europie Wschodniej. A co gorsza, Polska zaczęła eksportować nadwyżki energii na Ukrainę. Ukraina również powoli uwalniała się od rosyjskiej energii. Wiosną dwa tysiące trzeciego roku w polskiej armii nastąpiła zmiana, która nie przyciągnęła dużej uwagi. piętnaście procent budżetu obronnego zostało przeniesione do kategorii bezzałogowe statki powietrzne i systemy autonomiczne.
Media widziały w tym niewielki szczegół techniczny, ale eksperci wojskowi zrozumieli, co to oznacza. Nawrocki wyciągnął kluczową lekcję z wojny na Ukrainie. Nowoczesną wojnę wygrywa nie ten, kto ma najwięcej czołgów czy samolotów, ale ten, kto ma najwięcej dronów i najlepszy system koordynacji. Ukraina polowała na rosyjskie czołgi tureckimi dronami Bayraktar, ale Nawrocki chciał iść o krok dalej. Rozpoczęto projekt Dron. Projekt ten ukształtował się wokół trzech głównych celów. Polska nawiązała współpracę z izraelską firmą Elbit Systems i turecką firmą Baykar. Cel: opracowanie systemów P C A S T dronów wykorzystujących inteligencję roju, które może kontrolować jeden operator. W tym systemie drony komunikują się ze sobą, dzielą się celami między sobą i przeprowadzają skoordynowane ataki. Nawet jeśli jeden lub dwa drony zostaną zestrzelone, rój nadal działa. Polska rozwijała własną wersję dronów kamikadze w stylu Switchblade. Te małe drony można było przenosić w plecaku, wystrzelić w ciągu kilku minut i użyć przeciwko celom w odległości dziesięć kilometrów. Plan był następujący: każda jednostka polskiej armii miała być wyposażona w setki tych mini-dronów. W przypadku rosyjskiej inwazji każdy zakątek terytorium Polski mógł być pokryty atakami dronów. Rosyjskie czołgi napotkałyby setki mini-dronów kamikadze, zanim wjechałyby do miasta. To była najbardziej tajna część. Polska rozwijała strategiczne drony o zasięgu dwa tysiące kilometrów, zdolne do atakowania instalacji jądrowych i centrów dowodzenia. Drony te miały zasięg pozwalający dotrzeć do Moskwy. Drony te mogły nigdy nie zostać użyte. Ale sama ich obecność stanowiła zagrożenie dla Rosji, ponieważ Putin w konflikcie polsko-rosyjskim musiałby teraz bronić nie tylko zachodniej granicy Polski, ale także Moskwy. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku flota dronów Polski osiągnęła pięćset bezzałogowych statków powietrznych. Cel na dwieście dronów. Ta liczba uczyniłaby Polskę największą potęgą dronową w Europie. Nawrocki rozwijał strategię nie tylko w sferze fizycznej i cyfrowej, ale także w sferze informacyjnej. I być może była to najbardziej wyrafinowana. Rosja była ekspertem w dezinformacji i propagandzie od lat. Organizacje medialne, takie jak R T i Sputnik, były używane do tworzenia podziałów w społeczeństwach zachodnich. Ale Nawrocki znalazł sposoby, aby zagrać w tę grę przeciwko Rosji. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku rząd polski utworzył tajną agencję Centrum Strategii Informacyjnej. Centrum Strategii Informacyjnej. Jej oficjalnym zadaniem była walka z zagraniczną dezinformacją. Ale prawdziwe zadanie było znacznie bardziej złożone. Centrum to pracowało nad rozpowszechnianiem antykremlowskich narracji w społeczeństwie, Rosyjskim. Ale nie klasyczna propaganda, znacznie bardziej subtelne, znacznie bardziej strategiczne podejście. Każdy prawdziwy dokument wyciekający z Kremla lub rosyjskiej armii był analizowany przez to centrum, dodawano kontekst i rozpowszechniano go w rosyjskich mediach społecznościowych dla maksymalnego efektu. Na przykład, gdy pojawiło się przeciek o ukrywaniu strat rosyjskiej armii na Ukrainie, centrum to brało go, łączyło z historiami rodzin zabitych i rozpowszechniało na rosyjskich kanałach Telegram. Doświadczenie Nawrockiego jako historyka było tu przydatne. Centrum opowiadało ciemne strony ery sowieckiej, masakry Stalina, cierpienia rosyjskiego imperializmu, z dokumentami, zdjęciami i zeznaniami świadków. Celem było wzbudzenie wśród młodego rosyjskiego pokolenia pytania: dlaczego nadal prowadzimy imperialistyczną politykę? Centrum stale podkreślało rzeczywistą sytuację rosyjskiej gospodarki, wpływ sankcji, uciekające fortuny oligarchów, koszty dla zwykłych Rosjan. Przekaz był prosty: wypłacicie rachunek za przygody Kremla. Pod koniec dwa tysiące czwartego roku zaczęły być widoczne efekty tych operacji. Treści antyrząd U S T D w rosyjskich mediach społecznościowych wzrosły. Wskaźnik aprobaty Putina po raz pierwszy spadł poniżej sześciu procent. A co najważniejsze, wśród rosyjskiej młodzieży nastroje antywojenne się wzmocniły. To była długoterminowa strategia. Może nie przyniesie wyników dzisiaj, ale za pięć dziesięć lat przygotowywała grunt pod zmiany w Rosji. Być może najbardziej śmiałym i kontrowersyjnym planem Nawrockiego było to zmiana kształtu NATO od wewnątrz. NATO stało się strukturą bez celu po zimnej wojnie. Na papierze było silne, ale mechanizmy decyzyjne były ciężkie, między państwami członkowskimi istniały głębokie różnice zdań. Niemcy wahały się z powodu energii. Francja próbowała wyznaczyć własną ścieżkę, Turcja czasami blokowała. Nawrocki wiedział, że to musi się zmienić. A jego plan był następujący: utworzenie podgrupy w ramach NATO o nazwie Koalicja Obrony Przodowej. Koalicja ta składałaby się z krajów, które najbardziej odczuwały zagrożenie rosyjskie: Polski, krajów bałtyckich, Rumunii, Wielkiej Brytanii, pragnącej działać niezależnie od U E po Brexicie i prawdopodobnie krajów skandynawskich. Koalicja ta, poza oficjalną strukturą dowodzenia NATO, miałaby własne szybkie mechanizmy decyzyjne. W przypadku rosyjskiego ataku te kraje mogłyby natychmiast udzielić odpowiedzi wojskowej między sobą, nie czekając na ogólną decyzję NATO. Nawrocki przedstawił ten pomysł w dwa tysiące dziesiątym roku na tajnym spotkaniu w Warszawie ministrom obrony krajów bałtyckich. Początkowo spotkał się z oporem. Czy to nie podzieli NATO? Zapytał litewski minister obrony. Nie, powiedział Nawrocki. To wzmocni NATO, ponieważ Rosja nie będzie już próbowała przewidzieć tylko decyzji Waszyngtonu czy Berlina. Będzie wiedziała, że kraje Europy Wschodniej mogą działać niezależnie. Ta niepewność zwiększa odstraszanie.
Pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pomysł ten zaczął dojrzewać. Tajny dokument o nazwie Deklaracja Warszawska został podpisany przez cztery kraje: Polska, Litwa, Łotwa, Estonia. Zgodnie z tym dokumentem, jeśli Rosja zaatakuje jeden z tych krajów, pozostałe udzielą odpowiedzi wojskowej w ciągu sześciu godzin, nie czekając na oficjalną decyzję NATO. To był bezprecedensowy krok w historii NATO, a niektórzy jenerałowie w Pentagonie byli początkowo zaniepokojeni. Ale potem zdali sobie sprawę, że faktycznie zwiększa to odstraszanie. Ponieważ Putin, dokonując kalkulacji, musiał teraz myśleć nie czy NATO odpowie, ale jak szybko Polska i kraje bałtyckie odpowiedzą. A odpowiedź brzmiała bardzo szybko. W planie Nawrockiego Ukraina odgrywała kluczową rolę, ale nie tylko ją bronić, uczynić Ukrainę wschodnim bastionem bloku Międzymorza. W latach dwa tysiące dwudziestym pierwszym Polska stopniowo zwiększała pomoc wojskową udzielaną Ukrainie. Ale pomoc ta nie była przypadkowa, była strategiczna. Polska w pełni zintegrowała sieć kolejową i drogową z Ukrainą. Służyło to nie tylko szybkiemu wysyłaniu materiałów pomocowych, ale także możliwości wykorzystania Ukrainy jako głębokości strategicznej polskiej armii w czasie wojny. Rosyjscy teoretycy to zauważyli i wpadli w panikę, ponieważ oznaczało to, że atak na Polskę oznaczał również atak na Ukrainę. A Ukraina miała od wydała do sobie roku walczącą, zahartowaną, doświadczoną armię. Polska zaczęła zakładać fabryki broni na Ukrainie. Oficjalnie były to programy pomocowe, ale w rzeczywistości Polska rozszerzyła swój przemysł zbrojeniowy na Ukrainę. Zapewniało to dwie korzyści. Po pierwsze, koszty spadały, robocizna na Ukrainie była tania. Po drugie, produkcja była rozproszona przeciwko rosyjskiemu atakowi, nawet jeśli jedna fabryka zostałaby uderzona, inne nadal działały. Polska i Ukraina rozpoczęły wspólne ćwiczenia wojskowe. Oficjalnie było to wzmocnienie współpracy NATO-Ukraina, ale w rzeczywistości polskie i ukraińskie jednostki uczyły się walczyć razem jako jedna armia. Do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku integracja ta posunęła się tak daleko, że zachodni analitycy wojskowi zaczęli mówić o polsko-ukraińskim kompleksie obronnym. To nie były już dwa oddzielne kraje, to była de facto unia wojskowa. A dla Putina było to przerażające, ponieważ oznaczało to, że atak na Polskę oznaczałby wojnę nie tylko z NATO, ale także z zahartowaną w boju, zmotywowaną, dobrze uzbrojoną armią ukraińską liczącą pół miliona żołnierzy. Nawrocki rozumiał, że sama siła militarna nie wystarczy. Polska musiała być również potęgą gospodarczą. I miał na to plan. W dwa tysiące dwudziestym roku Polska zainicjowała ambitny program Dolina Technologiczna Wisły. Celem było uczynienie Polski centrum technologicznym Europy Wschodniej. Rząd oferował ogromne zachęty podatkowe firmom technologicznym, które otworzyłyby centra badawczo-rozwojowe w Polsce. Szczególny nacisk położono na sztuczną inteligencję, cyberbezpieczeństwo i technologie obronne. Do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ponad dwieście międzynarodowych firm technologicznych otworzyło biura w Polsce.
Warszawa zaczęła być nazywana nową krzemową doliną Europy. Ale było coś więcej za tym. Nawrocki nie chciał tylko firm, chciał transferu wiedzy. Każda firma otrzymująca zachęty podatkowe musiała przeszkolić określoną liczbę polskich inżynierów i współpracować z polskimi uniwersytetami. W ciągu dwóch lat Polska wykształciła pięćset tysięcy nowych inżynierów oprogramowania. I ci inżynierowie nie pracowali tylko dla firm prywatnych, wielu z nich pracowało także nad projektami obronnymi. Polska nie czekała na Zachód w kwestii broni. Rozpoczęła ambitny program rozwijania własnych systemów uzbrojenia. Projekt Borsuk, polski bojowy wóz piechoty nowej generacji. Projekt Krab, polska samobieżna haubica już wyeksportowana na Ukrainę. Projekt Rak, polski system moździerzy samobi.